A przed nami teraz zespół, którego jeszcze nigdy Państwu nie prezentowałem w Wydziale Muzyki. Nazywają się Majestat. Jak mówią o sobie, są zespołem eksperymentalnym, założonym przez trzech braci. Autorzy wstrzymują się od podpowiedzi na pytanie, jaką muzykę tworzą, bo założenie jest takie, żeby się nie ograniczać. Cechą nieodłączną ich twórczości jest spontaniczność i tę spontaniczność także Państwo wyczują w warstwie tekstowej. Będzie ciekawie. To Majestat.
Pleśń na musztardzie, tylko ty się nie zmieniasz. 4000, licząc od zera. Prawdę wam powiem, albo nawet zaśpiewam. Kiedyś to było, teraz już nie ma. Podlasie, po lesie, po wodzie, pożary.